Cześć, witam w kolejnym odcinku i w odpowiedzi na Wasze zapytania, co zrobić z mięsa z rosołu. Mam. Zobaczcie, pasta kanapkowa z mięsa z rosołu o smaku curry. Zobacz, jak to zrobić. Naprawdę coś pysznego do chlebka, do pracy, do szkoły. Wezmę się za obieranie tego mięsa, pokroję cebulę i wrzucę na patelnię, niech ona się już smaży, niech się próży ta cebula. Nie trzeba jej kroić w kostkę, dlatego że ja będę ją mielił razem z mięsem. Na patelnię daję trochę tłuszczu, tak niewiele, zobaczcie, tylko trochę. Wrzucam cebulę i niech ona się próży. Delikatnie posypię solą. Z mięsem jest tak, że no, na nodze z indyka jest skóra, na kurczaku też jest skóra, więc jak uważasz, że nie chcesz mieć takiej tłustej e, tej, tej, tego smarowidła, tej pasty, więc nie dawaj skóry. Ja po prostu uważam, że skóra jest potrzebna i daję ze skórą. Będzie bardziej taki, nie będzie taki chudy. Ta pasta nie będzie taka chuda. Mięso mam obrane. O, tu jeszcze trochę. I teraz będę mielił. Mielił będę na najdrobniejszym sitku, takim jakim tylko jest. Możesz to zrobić równie dobrze w blenderze, zblendować, ale ja akurat no, skorzystam z maszynki do mielenia mięsa. Do mięsa będę dodawał jeszcze ciecierzycę. Ciecierzycę będę dodawał, jak masz, e, ja mam tutaj siedemset, to mam siedemdziesiąt, siedemdziesiąt gram ciecierzycy.
siedemset około. Tak dziesięć procent.
Dodaję dziesięć procent wagi mięsa, po prostu dodaję ciecierzycy, tak żeby jeszcze było bardziej takie białkowe pasta, żeby była. Do mielenia teraz wrzucam cebulę, tą przesmażoną. Mięso mam zmielone, teraz dodaję przyprawy. Odnośnie soli to trzeba trochę uważać, dlatego że mięso w rosole było osolone. Dam łyżeczkę pieprzu. Z solą, tak jak mówiłem, trzeba ostrożnie, więc dam pół łyżeczki. Dam pół łyżeczki kurkumy. Kurkuma smaku nam za bardzo nie zmieni, ale będzie taki fajny, elegancki kolorek. Tak, pół łyżeczki. I teraz półtorej łyżeczki curry. I zobaczymy, czy wystarczy, czy, czy jeszcze dać. I tu mam dwie łyżki majonezu. Odnośnie majonezu też zobaczymy. Na początek daję dwie łyżki i za chwilę sprawdzimy, jak to, jak to jest, czy jest odpowiednio wilgotne, czy nie. I jogurt naturalny. I teraz wszystko trzeba dokładnie wymieszać. Ja pastę już posmakowałem i uważam, że trzeba jeszcze dać pół łyżeczki pieprzu grubo mielonego i jeszcze łyżeczkę curry. Według mojego gustu jest ok. I teraz jak ja to robię z tą pastą? Przekładam w słoiki i około pięciu dni można przechowywać w lodówce taką pastę. Słuchajcie, nie będę tu się na filmie zajadał, ale naprawdę świetna sprawa. Nie ma takiej dominacji tej przyprawy curry, ale ma posmak delikatny i naprawdę, no... Słuchajcie, niebo w gębie, gorąco polecam.